Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry World of Tanks dwa zero. I dziś przedstawię wam bitewkę, y, moją bitewkę. W tej bitwie wykonałem około pięciu tysięcy, więc nie jest to zły wynik na, jak na ten czołg. Oczywiście zapomniałem dać wcześniej kamuflażu, ale to nic. Oczywiście rozglądałem się, co tu jest, co jest. Na razie nie spotkałem w tej bitwie jedenasty tier, więc jest na razie dobrze. Oczywiście jadę na chatekownię. Jedziemy, jedziemy. Może to nie najszybszy czołg, ale potrafi osiągnąć swoje prędkości. Ogólnie nim się zmierzyłem e, drugą bitwę, więc dla mnie jest to nowszy czołg w garażu i dość na razie przyjemny. I widać, że na razie nic się nie dzieje, bo mało czołgów tu jest. Pancerz wieży ma dobrą, choć jest oczywiście garnek, dalej jest. Kadłub jest twardy, ale jak jeszcze się na huldalnie. Bo tak to nie polecam. I E pięć dostaje w przejeździe. Pierwszy strzał. Oczywiście czat nie jest zbytnio przyjemny. M pięć czterdzieści osiem Patton to naprawdę, że coś gra. I znowu przyjął. Oczywiście dalej jak czekam w tym miejscu. Bo nie ma art, więc na mnie nic tutaj mnie nie ruszy. Praktycznie, no. Jak zaraz się okaże.
Mierzę tam i tu. Nie wiadomo, co się stanie. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. No i E pięć wyjeżdża, obrywa. Jest na hita. Gościu będzie chciał wychylić sobie. I, i się wychyla. Oczywiście nie przebiłem, trafiłem gąski, nie no szczupaka. A tam nie powinienem bardziej strzelać pokrywę silnika. No i bo, w bok strzeliłem. I chłop jak to istem przebił mnie po garnku. No tak jest. Może, może. Niestety. Dość nudna gra, ale na początku na razie. Tu już ładnie oberwał po, w pokrywę. Znowu wychyla, znowu celuję, ale nie. Nie trafiłem. Tu znów celuję, ale nie oddam strzału. W dolną płytę wchodzi zwykłych. I postanowiłem teraz ruszyć się tej miejscówki, żeby jeszcze dać strzał. I był warty. Nie powiem, że nie. Praktycznie na full H P wyjeżdża na piątkę. I tu się zablokowałem. Jakby się nie zablokował, to bym zdążył jeszcze strzelić. I Godzilla. I tu nie wchodzi. I staram się tego C S a zdjąć. Choć chyba rykoszet to był, bo nie weszło. Blinduję oczywiście Godzillę. Zawsze warto blindować.
Jeśli macie pociski i szybko ładujecie, oczywiście możecie blindować. Znowu C S. Godzilla. Ten jest mocno oberwie. Zaraz. O, widzicie. Dlatego ja wolę grać ostrożnie. I tu... Nie wiem, gdzie ten pocisk poleciał. Czy ten C S zdążył obrócić kadłub? Możliwe, że tak. Oczywiście daję znak, żeby Isowi wycofać się. Oczywiście znowu blinduję, nie trafiam. Siedzę, siedzę. I proszę bardzo, I S i, i sto dwadzieścia jeden B. Pierwszy strzał nie wchodzi. Drugi strzał nie wszedł. Dość trudny ten strzał, bo jednak ustawił się na zwykłych. Trzeci już wchodzi. I tu wiem, że w blind wszedł, bo wykonałem misję na to, więc weszło, weszło i strzelałem już z golda. Wychylam, wychylam, znów celuję w Isa, w blinda. I stoję, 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 nic nie robię. Czekam bardziej na spota, bo choć mam H P, to i tak się obawiam, bo są dwie Godzille. A jak mnie robną, jeszcze Greer, to może źle się skończy. I oczywiście Godzilla się wykryła. Daję jeden strzał. Drugiego nie zdążyłem. Tutaj mierzę w Progetto. Daję oczywiście blinda, choć bardziej powinienem strzelić no chyba tego Greera wcześniej. Ale oddam strzał. Trudny strzał, ale weszło.
Teraz zmieniam pozycję, bo jednak chcę pomóc Godzilli naszej. Nie wiem, od czego dostałem spota, ale myślałem, że to będzie ta lodówka. Nie lodówka, Godzilla, przepraszam. trzysta siedemdziesiąt siedem. Tu celuję, myślałem, że ktoś wyjedzie. No i co jest, wyjeżdżał. Jedzie, jedzie, jedzie. Tam Batchat chyba go skończył. I tak, celuję teraz w Godzillę, wycofuję się. Oddaję, dobiję. Polosowało bardzo przyjemnie. Teraz na tego proga. W silnik. Kolejnego strzału nie oddam. Patrzę, czy się wyświeci, ale się nie wyświecił. I teraz postanawiam wrócić wcześniej, sprawdzić, czy e, F V nie przyjechał. Patrzę, patrzę, nie ma, więc wyjeżdżam. Oczywiście się kręcę. Patrzę, czy coś się tu nie wyspotuje, czy na snajpie coś nie siedzi. Czeka, czeka, wyjeżdżam. Dostaję spota. Od czego? A tu Progetto. Trochę się wahałem się wyjeżdżać na niego, ponieważ on ma magazynek i jeszcze Godzilla go wspiera, więc czekam. Czekam, aż coś głupiego zrobi.
Czekam, czekam. Ruszam kadłubem, trochę wyjeżdżam i wycofuję się. Oberwał. Raz mnie przebił, raz nie przebił. I teraz robi głupotę, znów wychylam. I go kończę. Trochę oczekiwałem na, żeby się nie być odspotowany. Muszę mieć y, świadomość, że czy będę wyspotowany wcześniej. Oczywiście daję blindę tutaj, czy nie będzie lodówki tu. Ale nie ma. Wychylam, jest gdzieś przede mną. Oddaję strzał. Ale nie wchodzi. Godzilla jest. Próbuję dojeżdżać. Ale chyba nie zdążę. I tak praktycznie bitwa się kończy. I zestaw, który ja używałem w tej bitwie, to H P, turbo i dosyłacz. I to wystarcza. Na razie. Jeśli jest trochę kiepsko z stabilizacją, można wymienić z turbo na y, eksperymentalne lub całkiem y, odmówić turbo i dać y, stabilizację normalną. Dziękuję za oglądnięcie y, bitewki. Mam nadzieję, że się spodobało. I przypominam, zalogowanie się do WOTA, odebranie nagród. Czołem go, czołgiści.